Dziwnie to kiedy.
Już, Tomku?
Dzień dobry Państwu. Otwieram pierwszą sesję nadzwyczajną. Witam Szanowną Radę, witam Panią Burmistrz, Panią Skarbnik, Pana Sekretarza, no i mieszkańców oglądających nas przez łącze internetowe. Porządek dzisiejszej sesji wygląda następująco. jeden. Otwarcie obrad, drugie. Sprawdzenie kworum, trzy. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji nadzwyczajnej, cztery. Podjęcie uchwał A. W sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy rok, gminy Tłuszcz, przepraszam, na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. B. W sprawie zmiany uchwały numer czternaście kropka sto sześćdziesiąt jeden kropka dwadzieścia dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Tłuszczu z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Tłuszcz na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące trzydziestego siódmego i punkt pięć. Zamknięcie obrad. Na sali mamy ośmiu radnych, czyli wszystkie podejmowane uchwały w dniu dzisiejszym będą prawomocne. Przechodzimy do punktu trzy. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji nadzwyczajnej. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu cztery. Podjęcie uchwał i do podpunktu A w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Tłuszcz na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Nie wiem, czy jakieś wyjaśnienia są potrzebne, czy przechodzimy do głosowania?
Dziękuję.
W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za zmianami uchwały budżetowej gminy Tłuszcz na rok dwa tysiące dwudziesty szósty? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do podpunktu B w sprawie zmiany uchwały numer czternaście kropka sto sześćdziesiąt jeden kropka dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Tłuszczu z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Tłuszcz na lata dwa tysiące dwudziesty szósty do dwa tysiące trzydziestego siódmego. Jakieś wyjaśnienia? Też nie. To przechodzimy w takim razie do głosowania. Kto z Państwa jest za zmianami w tej uchwale? Uchwała została przyjęta, przyjęta jednogłośnie. W takim razie przeszliśmy do punktu pięć. Zamknięcie obrad. Dziękuję Państwu za przybycie.